Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gier Bitewnych. Z oknem szaro, deszcz pada, więc postanowiłem nagrać kolejny odcinek Gier Bitewnych. Odcinek będzie o troszeczkę odmiennej tematyce, ponieważ nie będziemy budować makiet, a zbudujemy urządzenie, które pomoże nam w przyszłości budować lepsze makiety. Będzie to konkretnie aplikator do trawy statycznej. Trawka statyczna, jeżeli ktoś nie wie, wygląda w ten sposób. Jest to taka trawka o właściwościach statycznych, które dzisiaj w odcinku wykorzystamy. Nie potrafię powiedzieć, jakie są konkretnie właściwości. Nie wiem, na czym to polega, ale mniej więcej wiem, jak to użyć. Dobrze, po co nam taki aplikator? Amatorzy, tacy jak, no w sumie ja do dzisiaj, trawkę kładli na kilka takich dosyć prostych sposobów. Można było po prostu, wezmę jakąś podstawkę, można było po prostu dać wikolu, posypać trawką. Można było tą podstawkę wymoczyć w tym wikolu. Było dużo takich w sumie prymitywnych troszeczkę sposobów. Jak widzicie, ta trawka średnio stoi. Ona tak bardziej opada. No i to nie daje ciekawego efektu. Ten aplikator poprzez stworzenie pola jakiegoś elektrycznego sprawi, że ta trawka będzie stała pionowo. Taki aplikator możecie kupić na internecie. Oglądałem tam kilka aukcji za dosyć spore pieniądze. Na eBayu to było około 40 euro, na Allegro widziałem po 180 zł. A dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować taki aplikator za naprawdę niewielką cenę. Tak więc zabierzmy się do roboty. Na ekranie pojawiła Wam się właśnie lista rzeczy, jakich potrzebujemy do zbudowania tego aplikatora. Zaczniemy od tego. Jest to chyba najtańsza, jaką znalazłem, elektryczna łapka na muchy. Kupiłem ją na Allegro za 11 zł. I tutaj ważne, żeby ona była dwubiegunowa z trzema metalowymi siatkami. Potem wyjaśnię dlaczego. Taki detal. Tak, kupiłem ją za 11 zł na Allegro i właśnie z niej wykonamy nasz aplikator. Nie będziemy go budować od zera, bo to by była skomplikowana elektronika. Tutaj posłużymy się już gotowym systemem elektrycznym i lekko to zmodernizujemy.
Dobrze, najpierw musimy się upewnić, że w naszym aplikatorze nie ma baterii, nie ma zasilania, ponieważ może nas porazić prąd. Niewielki, bo niewielki, ale lepiej nie ryzykować. W moim przypadku są to zwykłe dwa paluszki, zwykłe bateryjki, tylko ja wystarczy, że wyciągnę i mogę przystępować do pracy. Na samym początku delikatnie rozkręcamy naszą obudowę. Są tutaj 4 śrubki. Delikatnie, żeby nie uszkodzić mechanizmów w środku. Skręćmy je. Ok, i delikatnie wyciągnijmy. Tylko przytwierdzone. Ok. Śrubki może wyrzućmy, żebyśmy ich nie zgubili. Na bok. Nie wszystkie są wykręcone do końca. Dobra, mniejsza. I teraz tak. Jak widzicie, mamy tutaj system, tą całą elektronikę i nasze sitko. Z całego naszego systemu do sitka idą jakby dwa kable, w moim przypadku są trzy. I jeden, czyli stąd, idzie do tej siateczki i tej z tyłu. Czyli dwóch zewnętrznych siateczek. U mnie są dwa kable, więc łatwo to będzie zlokalizować. I jeden idzie do środkowej siatki. Ten kabel będzie kablem dodatnim, który podłączymy do sitka, który zaraz zobaczycie, jak to zrobić. A to będzie kabel ujemny, który po prostu damy na bok. Ja w moim przypadku to jest bardzo proste, no bo mam i dwa ewidentne kabelki, one wiadomo idą do tych dwóch, idzie do środkowego, więc nie ma tutaj jakiegoś specjalnego zgadywania. Ale może być tak w waszym przypadku, że tu będzie szedł jeden kabelek i tutaj będzie się dopiero rozdzielał, ale więc to wtedy to trzeba rozwalić i zlokalizować to połączenie. Dobrze, teraz może usuńmy te kabelki od tego. Czyli oddzielmy to od tego. Tak jak przypuszczałem, te dwa białe idą do zewnętrznych kratek. Ten czerwony idzie do tej wewnętrznej i tam na dole kolejny biały do zewnętrznej. Tak dobrze powiedziałem? <laughs> Czyli białe do zewnętrznych kratek, a czerwony do wewnętrznej. Mogłem się przejęzyczyć. Jeżeli widzicie, możemy to wszystko rozebrać i sprawdzić. Ja nie musiałam tego robić, ponieważ miałam tutaj pokazane, ale chciałam się upewnić i pokazać Wam, jak to wygląda. Możemy w sumie połamać, bo to już nie będzie nam na nic potrzebne.
To możemy wyrzucić. I jak widzicie, zostały dwie zewnętrzne i jedna wewnętrzna. Teraz odlutujmy te dwa kabelki od płytek, ponieważ przylutujemy swoje własne. Oczywiście do wylutowania tych kabelków użyję lutownicy. Jeżeli jesteście mali, to oczywiście nie róbcie tego sami w domu, najlepiej poproście jakiegoś rodzica. Ja akurat kiedyś w elektryce sporo siedziałem, więc mniej więcej wiem, o co tutaj chodzi. No ale muszę ostrzec, nie róbcie tego sami w domu. Ok, kabelki mamy odlutowane. Wygląda to tak. Te części również możemy się ich pozbyć, ponieważ nie będą nam w najmniejszym stopniu potrzebne. Interesujemy się tylko tym. Następnie musimy zamontować tutaj sitko. Najpierw ja chcę to zamknąć, ponieważ chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Tak, przycisk jest po tej stronie. Jestem praworęczny, będę to trzymał tak. Czyli kciukiem naciskam w ten sposób, czyli sitko musi być w tą stronę. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Dobrze, tak wygląda moje sitko. Kupiłem je za 6 zł. Niedrogie, metalowe. Musimy się najpierw pozbyć tej plastikowej wkładki. W moim przypadku to jest kwestia wysunięcia tego. U Was to może być troszeczkę ciężej. Chociaż dobrze będzie, jak znajdziecie coś takiego. Ważne po prostu, żeby pozbyć się tego plastiku stąd. No i teraz mam tutaj metalowe siteczko. Tak jak mówiłem, będę to w ten sposób trzymał, czyli sitko będzie zmontowane tu, tą stroną. Czyli montuję to tak. Mam nadzieję, że jest to na razie wszystko logiczne. Teraz musimy wymierzyć mniej więcej, na jaką odległość chcę mieć to sitko od tej rączki. Tej tutaj, czy chcę mieć to tak, czy może bardziej tak. Myślę, że gdzieś tyle mi starczy. Chociaż może nawet krócej. W sumie. Tak, zrobimy gdzieś tyle. To bez sensu robić takie długie. Czyli wymierzamy sobie. Będę miał gdzieś tyle. Trzeba to wyciąć gdzieś W tym miejscu. Ok, czyli obcinamy rączkę na odległość, jaką chcemy mieć to zrobione. Widzimy się, jak już to obetnę. Rączkę od sitka już obciąłem. Wygląda tak. I możemy teraz przymierzyć, jak to sitko będzie tu pasowało. Ja mam tutaj nawet w takich dwóch miejscach takie dwie szparki, w które włożę te druciki, które mi wyskakują. O. Okej. Zamknę to teraz, żeby... Dobra. Może chyba jednak nie włożę wtedy te otworki. Zamknę rączkę, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Ok. Sitko możemy troszeczkę docisnąć. Jeszcze będzie usztywnione, także nie martwcie się. I już nasz aplikator coraz lepiej wygląda. Dobrze. Teraz zajmijmy się przylutowaniem kabelków do naszego sitka. Jak pamiętacie, od tego miejsca był poprowadzony czerwony kabelek do środkowej krateczki, czyli dodatni kabelek, który właśnie przylutujemy do naszego siteczka. Ja do tego użyję zwykłego kabelka. Tutaj nie ma <laughs> jakichś niespodzianek. To niewielki kawałek będzie potrzebny. Ok, teraz ściągamy z niego izolację. Ja używam do tego takiego urządzenia. Jest to ściągacz izolacji. Naprawdę świetna rzecz. Jeszcze tak jak mówiłem, jak kiedyś się interesowałem elektroniką, to mam kilka takich całkiem fajnych przyrządów. Tutaj trochę więcej zatniemy. Ok. Kabelek, jak widzicie, mam odizolowany z dwóch stron. Teraz możemy się zająć lutowaniem. Jak widzicie, mam już wszystko przylutowane. Wszystko mocno się trzyma. Czyli połączenie jest wykonane poprawnie. Teraz zajmiemy się kabelkiem czarnym. Czyli kabelkiem, który wyjdzie poza nasz aplikator. Lutujemy go w miejscu, w którym były przylutowane dwie wewnętrzne te siatki w tym naszym łapaczu do much. Lutujemy go, tak jak już powiedziałem, w tym miejscu, gdzie były przyczepione te zewnętrzne krateczki, ale którędy on będzie wychodził? Jako że, tak jak mówiłem, jestem praworęczny, kciuk będzie z tej strony, czyli w drugiej ręce będę trzymał ten kabelek. Zobaczycie jeszcze, jak to będzie wyglądać. Czyli z tej strony musi wyjść nasz czarny kabel. Zamkniemy, odwrócimy. Tu mamy przycisk, więc tędy wychodzi nasz kabel. Więc w tym miejscu, gdzieś w tym miejscu, robimy otwór na kabelek. Będzie to mniej więcej, no może trochę dalej, żeby jeszcze usztywnić to klejem. Mniej więcej tu. Jakiś ołówek jest. W tym miejscu robimy dziurkę jakąś wiertareczką. Ok, dziurkę mamy zrobioną. Możemy wziąć teraz czarny kabel, sprawdzić, czy przechodzi na pewno. Dobra, kabel przeszedł. No i wyszedł. O, przeszedł. I będziemy go przylutowywać tą częścią, tą, która tutaj wyszła przez ten otwór z tej strony, do tego. Przylutowujemy w ten sam sposób, no jak wtedy, czyli kabelek do tego. Ściągamy izolację i lutujemy. Dobra, lut jest gotowy. Możemy teraz to zamknąć. Zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Na razie. Zamykamy. Tu, tu. Ok, wygląda to tak. O, jak widzicie, kabel idzie tu, my tu mamy przełącznik. Będzie sobie tu gdzieś szedł i będziemy sypać. No już całkiem nieźle. Coraz lepiej. I możemy teraz sprawdzić, czy wszystko działa. Dałem już baterię do środka. Zamykamy. Zamknąłem przycisk z boku. Z drugiego kabla ściągnąłem izolację. Możemy sprawdzić, czy to w ogóle działa. O, spadło. Czyli włączamy przycisk.
Widzicie? Idzie. Taki mały przebłysk. I to chodzi. Ok. Czyli jeżeli macie taką sytuację właśnie, to strasznie trzeba mocno przycisk nacisnąć. Kurczę, nie wiem, czy to jest błąd tego produktu, czy... No trudno. To tak, jeżeli wszystko u Was tak działa, czyli macie takie właśnie iskry, to znaczy, że na tym etapie wszystko jest poprawnie przylutowane, czyli jest dobrze. <laughs> Kolejnym etapem będzie usztywnienie całego naszego tutaj mechanizmu klejem na gorąco. Wszystko jest już zabezpieczone klejem na gorąco. Widzicie, tak to wygląda. Ważne jest, żeby nie zakleić takich elementów jak to miejsce, gdzie idzie ten tutaj dzyndzelek, czy też tych tutaj ścianek, bo one tutaj powinny się idealnie złączyć. No i to w sumie tyle. Po prostu, żeby to ładnie przylegało. Teraz już nie zostało nam nic innego, jak po prostu to skręcić wszystko już razem. Tego czarnego kabelka tam w środku chyba już nie trzeba, tak według mnie, usztywniać specjalnie jakoś. A, o Boże, zapomniałbym. Kurczę, przycisk. Czekajcie.
Jeszcze musimy przecież przycisk włożyć w to miejsce. Okej, dobra. Może skręcimy najpierw od dołu. Idąc. Tu. Tu. Okej, wkręciło się. <clears throat> Teraz pytanie, czy tutaj się to jakoś dobrze wkręci, czy będzie problem w tym miejscu, bo tutaj mamy ten klej. Jeszcze, ach. Widzicie, są tu jeszcze takie małe szparki, które trzeba by jakoś zacisnąć. Kurde, ten klej tutaj tylko przeszkadza. Widzicie? Dobra, trudno. Lepiej to już chyba nie będzie wyglądać. Wkręćmy to. Tutaj jeszcze jedna jest. Wkręćmy też ją. O, i to się chyba tutaj przekręciło w środku. O nie, jest dobrze. Trzyma się. Może można tutaj to jakoś wepchać. Dobra, nie. Jak widzicie, tak wygląda nasz aplikator. Możemy znowu sprawdzić, czy wszystko działa, wkładając oczywiście baterię do pojemnika na baterię. Też po co zamykać. I sprawdzając, czy jest iskierka. O to chodzi. No i teraz przechodzimy już do ostatniego etapu, czyli do zbudowania rączki na tą część kabla. Aby zrobić ramię, w takim mniej więcej patyczku wiercimy dziurkę i przyklejamy szpilkę klejem typu kropelka. Z kabla od naszego aplikatora wymierzamy pewną odległość, ściągamy na końcu izolację i przylutowujemy ten kabel do szpilki. Kabel prowadzimy wzdłuż patyczka, możemy go w kilku miejscach przykleić. Jak widzicie, wszystko mam już przylutowane. Zanim jeszcze przylutujemy kabelek, musimy nałożyć kawałek folii termokurczliwej na tą część. Jak już przylutujemy... Tak, kabelka nie przyklejałem, jak widzicie, do drewienka.
Naciągamy folijkę na patyczek. Tutaj w tym miejscu rozciąłem folię, żeby ona tam się tak ładnie, żeby tam ładnie weszła. O, wkładamy. Ok, wygląda tak. Tutaj się gdzieś kończy patyk, ale ja dam troszeczkę więcej, żeby też kabel troszeczkę pokryło. To wygląda na razie tak. I teraz musimy tą folię skurczyć. I robimy to, można to zrobić za pomocą zwykłej zapalniczki. Tak wygląda gotowy aplikator. Widzicie, folijka się ładnie obkurczyła. No, oczywiście można sprawdzić działanie dotykając. Słyszycie? Nie wiem, czy widzicie iskry. Przechodzą. Dobrze. Teraz wytłumaczę, jak to działa. Na przykładzie, od razu pokażę, jak to zrobić. W przykładzie właśnie tego miejsca. Smarujemy. Możemy to posmarować wikolem, jakimś możemy innym klejem. Ważne, żeby na bazie wody. To będzie przewodził prąd. Ok. Po co jest rączka? Rączka jest po to, że tak jak mamy na przykład styropian, możemy szpilkę wbić. Wbijamy w miejsce z wikolem i nie mamy problemu. Ale jeżeli mamy plastik albo drewno, szpilki nie wbijemy, to musimy ją trzymać ręcznie. I po to jest właśnie ta rączka. Możemy przytrzymać szpilkę. Bierzemy trawkę. Wsypiemy jej trochę do sitka. Włączamy i sypiemy. Ok, myślę, że wystarczy. Odłączamy nasz aplikator. Trawkę możemy wysypać. Ok. I teraz nie wiem, czy to będzie widać, ponieważ trawkę mam malutką. To jest około 2 mm, jeżeli nie milimetr. Ale trawka stoi pięknie, naprawdę. W porównaniu z innymi moimi trawkami, jakie sypałem, ona stoi naprawdę ładnie. I o to chodzi. W następnym odcinku, kiedy będę robił, kiedy zakupię troszeczkę większą trawkę, będzie to bardziej widoczne. Będzie widać naprawdę, jak ona tak wysoko stoi. W tym momencie musi zacząć na razie tylko tyle. Nawet w dotyku ona jest już taka stojąca. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Myślę, że Wam się spodobał. Pokazałem Wam, jak zbudować świetne narzędzie do upiększania waszych makiet.
Trawka, jaką będziecie sadzić na wasze makiety, już nigdy nie będzie opadać. Zawsze będzie stała tak, jak stać powinna. Jestem trochę zły, ponieważ mam za małą trawkę i efekt nie wygląda tak imponująco jak przy trawce wielkości na przykład 6 mm, czy też nie wiem, może nawet 4. W następnym odcinku postaram się to pokazać, jaki efekt jest, tak żebyście to widzieli. No tutaj niestety ciężko to pokazać. Niby widać, że stoi, ale nie wygląda tak fajnie, powiedzmy. Ale myślę, że jednak odcinek się podobał. Jeżeli tak, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do lajknięcia tego filmu, do komentowania. Zapraszam również na Facebooka, do wpisywania tam swoich pomysłów, swoich opinii, takich różnych. Ja się z Wami już żegnam. To wszystko z mojej strony. To cześć!